Choroby systemowe, autoimmunologiczne, podejście przyczynowe i szukanie rozwiązań dla zdrowienia. Przedstawię w tej chwili mały fragment przedmowy. Temat chorób autoimmunologicznych stał się moją idea fix, gdyż cierpiąc na różne dolegliwości od najwcześniejszego dzieciństwa, a następnie będąc naukowcem z pasją, musiałam nieustannie poszukiwać odpowiedzi na nękające mnie samą problemy zdrowotne, niezaopiekowane właściwie przez dziesiątki lat w klasycznym leczeniu symptomów. To redukcjonistyczne podejście usuwania z pola widzenia objawów nie pozwalało mi bowiem na odnalezienie drogi prowadzącej do pierwszej przyczyny, a następnie powrotu do zdrowia. Objaw bowiem tkwił we mnie, transformując w kolejne nowe formy i choroby, diagnozowane na ich podstawie, nigdy nie pozwalając mi osiągnąć poziomu zdrowia. Ewa Danuta Białek, Choroby systemowe autoimmunologiczne.